No zobaczcie, bo później jak człowiek ma takie wewnętrzne poczucie samotności, to później efekt jest taki, że nie wiadomo, w co ręce włożyć. Bo to i tamto, i jeszcze wamto, jeszcze za tym trzeba gonić i tamto jest ważne i bez tego nie przeżyjemy i tu taka sprawa i tu taki problem. I zobaczcie, że to później się nakręca, że im bardziej nie wiesz, w co ręce włożyć, tym nagle się okazuje, że więcej tego wszystkiego do ciebie spływa, nie? Już nie wiesz, w co ręce włożyć, a tu jeszcze dodatkowe rzeczy się walą człowiekowi na głowę. Jezus podpowiada w dzisiejszej Ewangelii jedyną metodę na ten efekt. Mówi, metoda jest tylko jedna. Uciąć, na siłę przerwać tą gonitwę, usiąść i odkryć na nowo, że nie jestem z tym wszystkim sam. I kiedy ja odkryję na nowo, że nie jestem z tym wszystkim sam, że jest ze mną Jezus, Bóg z nami, to nagle odkryję, że mam komu powierzyć to wszystko, co się wali na mnie i co mnie przerasta i właśnie wobec czego czuję się bezradny.